Hej, tutaj Rem z kanału lilacwix i bardzo potrzebuję nagrać vlog, e, ale nie potrafię się za to zabrać od paru dni i dzisiaj dopiero mam taki moment, że faktycznie myślę, wow, czas zacząć tego vloga. Ficik jest taki sam jak w ostatnim filmie, bo wiecie, jest wciąż ten sam dzień, ja się nie przebieram w trakcie dnia, jeśli nie muszę, because I'm lazy as fuck. Interesujących rzeczy czytam Re- Płonącego Boga, nie Republikę Smoka, czyli trzecią część w serii Wojny Makowej i jestem na trzysta czterdziestej szóstej stronie. Bawię się wspaniale, trochę nie mogłam się właśnie zmotywować do jakby czytania tej książki, mimo że bawię się z nią bardzo dobrze i podoba mi się to, jakie postaci e, są najważniejsze w tym momencie, w którym ja się znajduję. No i generalnie, generalnie naprawdę cudownie się bawię, prawda, po jakby Republice Smoka I was shook, więc bardzo, bardzo się chciałam zabrać za tę książkę. No i oprócz tego byłam dzisiaj też w Książnicy Pomorskiej. To jest taka duża biblioteka w Szczecinie z Oliwką, bo miałam parę książek, które chciałam jakby oddać do książnicy w darze. I przy okazji zaszłyśmy na sekcję komiksów, bo w książnicy sekcja komiksów jest naprawdę spora, co jest w ogóle niesamowite dla mnie, bo na przykład w Krakowie miałam ogromny problem ze znalezieniem jakiejkolwiek biblioteki z jakby dużą ilością komiksów. Nie wiem, może jestem jakaś niezorientowana, bo jakby ja mam kartę tylko do tych bibliotek miejskich i do rajskiej, więc jakby na rajskiej nie ma komiksów, komiksy są tylko w Artetece, ale jest ich mało, albo nie wiem, może dużo osób z niej <laughs> korzysta i po prostu zawsze są wypożyczone. Ale w porównaniu z tym jakby zbiorem książnicy, która ma zarówno dużo mang, jak i komiksów, to to jest po prostu, wiecie, niebo a ziemia. Więc bardzo się cieszę, że tam poszłyśmy dzisiaj, bo ja autentycznie zapominam, że istnieje coś takiego jak biblioteki, a teraz już mi się przypomniało. I wiem, że jest dużo komiksów i dużo też książek po prostu, które chciałam przeczytać, ale nie, nie wiem, czy na pewno chcę wydawać na nie pieniądze. Wow, co za koncept biblioteki. Kto by pomyślał? Not this bitch. No i wypożyczyłam trzy komiksy. O jednym mm, wam nie opowiem, bo to jest um, komiks do mojego T B R-u na Kluchaton, więc usłyszycie o nim w właśnie ogłoszeniu Kluchatonu i w filmie z T B R-em Kluchatonu, albo może już usłyszeliście, nie wiem, kiedy ten vlog pójdzie na kanał. No, ale jakby nie będę się powtarzać, więc zamiast tego opowiem właśnie o tych dwóch komiksach pozostałych, które wypożyczyłam. Chciałam wziąć ich więcej, bo można wypożyczyć chyba siedem pozycji, a tam jest naprawdę sporo fajnych komiksów i na przykład są kolejne tomy Deadly Class, które mnie mocno kusiły.
Um, albo kolejne tomy Miss Marvel, które też mnie mocno kusiły, e, ale ostatecznie stwierdziłam, że komiksy są ciężkie i że nie do końca chcę dźwigać przez całe miasto bardzo dużą ilość komiksów w mojej małej, zmęczonej życiem kostce, prawda? I że może lepiej sobie podarować i po prostu częściej przychodzić do biblioteki. Też co za koncept. Więc pierwszy z tych komiksów, które wypożyczyłam dzisiaj, to Je, autorstwa y, Guilherme Petreca. Brazylijskie nazwisko, ja nie umiem w portugalski, więc sorry. Y, ale ma prześliczną okładkę. I mnie zaciekawił przede wszystkim jakby grzbiet, no bo tutaj jest też główna postać. E, I potem wzięłam ten komiks do ręki i zobaczyłam tył i przeczytałam z tyłu: Piraci, wiedźmy, złoczyńcy i potwory, czyli droga młodzieńca o imieniu Je, który chcąc poznać siebie, musi zmierzyć się z całą gamą niebezpieczeństw i nieszczęść czyhających na jego młode życie. Piraci, wiedźmy, złoczyńcy i potwory. To jest wszystko, co ja muszę wiedzieć. Jakby that's it. That's the story. Styl jest super przeuroczy, bardzo podoba mi się kreska i jakby właśnie to, w jaki sposób jest narysowana główna postać. Wydaje mi się, że jakby Je również nie mówi, z tego co kojarzę, więc to będzie bardzo ciekawe. No i generalnie brzmi super przeuroczo i wygląda prześlicznie. I love this art. I drugi komiks, który tutaj mam, to Listopad Sebastião Cabota, I guess. I ten komiks wybrała dla mnie Oliwka, bo tak dla, prawda, dla zabawy stwierdziłyśmy, że wybierzemy sobie po jednym komiksie jakby nawzajem. Ja wybrałam jej pierwszy tom Głębi, bo ma ładną okładkę i stwierdziłam, że może jej się spodoba. No a Oliwia wybrała mi Listopad. To jest o Gasie, który jest początkującym pisarzem, który pracuje w sklepie ze starymi płytami i ma problemy ze stworzeniem poważnego związku. I potem poznaje Klarę, która próbuje odzyskać kontrolę nad własnym życiem i wyprowadzić się z kanapy w mieszkaniu najlepszej przyjaciółki. Bardzo ciekawa kreska. Już nie aż tak przyjemna i milusia jak w Je, ale myślę, że też bardzo interesujące. No, dam potem znać, co sądzę o tych dwóch pozycjach. Hejka, update jest taki, że nie ma update'u, bo byłam dzisiaj cały dzień z rodziną na zakupach yy, i kupiłam taką słodką poduszeczkę. Czy ona nie jest idealna do siedzenia na przykład na podłodze albo na moim krześle, pewnie również z Ikei. I teraz idę złożyć e, dla mojej mamy wózek na książki. Moja mama kupiła sobie wózek na książki taki, wiecie, jakie są T B R cards. To kupiła sobie coś takiego, bo ostatnio ma jeszcze większy problem z kupowaniem książek niż ja, co jest w ogóle zaskakujące i szokujące i nie wiem, kiedy to się stało, ani jak to się stało, ale tak to wygląda obecnie, więc jakby oh, how the tables have tabled. I idę teraz to złożyć. Myślę, że będzie to świetna zabawa.
The outfit that I'm wearing. Okay, so I wanted to get back to reading, but before I do that, I have some errands to run. Natasha doesn't like her dog food, so we are going to go experiment and find food that she likes. Kochani, otóż jest niedziela rano i ja sobie czytam mm, Płonącego Boga od dłuższego czasu już. Um, I bawię się przecudownie, ale też mam film do zmontowania i tak mi się go nie chce montować, a jednocześnie wiem, że muszę go wstawić. I jest to naprawdę bardzo duży dylemat, prawda? Ja nie wiem. Nie wiem, czy to się uda, chłopaki. Końcówka tej książki. Starzy, no ja nie mam słów. Dosłownie nie mam słów. Chryste. Hejka, jest poniedziałek e, po południu. Próbowałam grać w Genshina, ale ja nie umiem grać w Genshina i bardzo mi nie szło i stwierdziłam, że nie mam na to siły i bez sensu, jak mam tam tylko chodzić i zabijać ciągle moje własne postaci, bo nie potrafię sobie poradzić z jakimiś drobnymi potworkami yy, i nie potrafię zrobić nic innego, to sobie wyłączę i nie będę się męczyć, bo Jezu Chryste. I przeczytałam je w jakieś, no nie wiem, pół godziny pewnie, bo to jest komiks i był bardzo uroczy. Mm, tak jak już mówiłam, odkąd go mam e, u siebie, odkąd go zobaczyłam w bibliotece, to przede wszystkim zachwyca mnie styl. E, no i faktycznie, faktycznie, faktycznie byli piraci, faktycznie była wiedźma i faktycznie był nawet cyrk. I no generalnie bardzo urocza historia o, o pokonywaniu jakby słabości swoich, czy jakichś przeciwności, e, prawda, losu i umysłu. <laughs> Więc całkiem spoko. Ogólnie to chyba będę czytać Anger is a Gift, e, ponieważ jakoś tak mam ochotę na tę książkę i tak mnie do niej ciągnie, więc chyba ją będę czytać następną. Muszę dzisiaj, nie dzisiaj, muszę do środy zmontować ten film i nagrać i zmontować T B R na Kluchaton. Potem wyjeżdżam na Kluchokamp i mnie nie ma do niedzieli i no wtedy nie będę w stanie zmontować nic. Em, chociaż może w niedzielę po południu.
No, ale w każdym razie chyba po prostu sobie teraz pójdę poczytać Anger is a Gift. Obejrzałam też rano najnowszy odcinek The Owl House i był super przeuroczy. Kocham Huntera, kocham, kocham Amity i Luz. Kocham tę kreskówkę. Okej, ja ogólnie myślę, że czas porozmawiać chwilę o Płonącym Bogu, bo myślę o niej intensywnie yy, i no to zakończenie było, było mocne. Yy, a wczoraj nie powiedziałam w sumie nic na ten temat, więc myślę, że jakby fajnie byłoby się podzielić z wami yy, jakimiś moimi przemyśleniami. No przede wszystkim ja kocham tę serię, jest wspaniała. R F Kuang, moja królowa, geniuszka, po prostu najlepszy człowiek na świecie. I ta część, tak jak wszystkie poprzednie, jest super wciągająca i wczoraj autentycznie nie mogłam się oderwać od czytania jej, więc jakby to było super doświadczenie. Słyszałam opinię, że jakby w tej części niektóre jakby sytuacje czy fragmenty fabuły są jakby powtarzalne, jeszcze zanim zaczęłam czytać tę książkę i jakby przez to zwróciłam na to uwagę i faktycznie jest tutaj trochę powtarzalności, ale to wynika po prostu jakby z tego, kim jest Rin jako osoba i um, no z jej wad jako właśnie osoby, jako postaci. I to jest wszystko, co ja mogę powiedzieć bez spoilerów. I teraz zacznę mówić ze spoilerami, prawda? Bo to zakończenie było bardzo mocne, chociaż jakby no nie było niespodziewane, bo umówmy się, to było dość oczywiste, że, że tak to się musi skończyć, że jakby Rin musi umrzeć. E, zwłaszcza właśnie kiedy jakby stało się jasne, że jakby jej głód władzy po prostu i jakby głód też Feniksa e, na zniszczenie no nie, nie został zaspokojony i że to nie jest właśnie jakby stan, w którym ona może rządzić państwem. E, jakby spodziewałam się tego, ale to wciąż było super emocjonalne i wiecie, ja myślałam, ja myślałam, że Kitaj podejmie tę decyzję za nią dla dobra całego świata i ich kraju i że jakby on podejmie tę odpowiedzialną decyzję, bo to właśnie Kitaj robi, jest racjonalny i myśli właśnie głównie o tym jakby co trzeba zrobić i jakby no myśli też właśnie trochę o jakby dobru cywilów i tak dalej. Ale no, no prawda jest taka, że no jakby nie dziwię się, że tego nie zrobił, nie dziwię się, że nie, nie. Że nie był w stanie tego zrobić, bo to Kitaj. I, i oni się kochają.
Ogólnie Kitai i Rin jako platoniczni soulmates to jest po prostu tak dobry koncept, tak dobra rzecz i ja to tak kocham. I fakt, że to jest takie bolesne jednocześnie. O mój Boże. Wow, no to było, było bardzo przykre. <laughs> Bardzo podoba mi się to, że jakby nawet po skończeniu tej książki nie do końca wiem, jak się czuć z Noją i jakby z całą tą postacią i jego relacją z Rin. E, bo wiecie, Rin i Kitai, moje dzieciaki, kocham je. Wiem, że mają swoje wady, ale wybaczony. Proszę bardzo, Rin, chcesz spalić wioskę, spal sobie wioskę. Ja nie będę się do tego przyczepiać. Whatever makes you happy, baby girl. Noja jednak był takim trochę, wiecie, na początku był e, dupkiem slash rasistą, kolorystą, więc to było nieprzyjemne, stanowczo. <laughs> Potem zaczęłam się do niego przywiązywać, a potem dosłownie, prawda, dźgnął Rin w plecy. Um, ale no właśnie jakby chyba o to chodzi w tej relacji, nie? Że ona nie jest oczywista i że ona jest skomplikowana i jednocześnie łączy ich miłość i nienawiść i to jest wspaniałe. Jakie enemies to lovers to ten rivals to friends to maybe lovers to enemies to friends to maybe lovers to enemies i tak w kółko, wiecie, cudowne. O mój Boże, delicious. Ach, fakt, że bogowie Rin i Noji są dosłownie swoimi przeciwnościami i jakby się balansują i równoważą i dlatego ta walka tak długo trwała, bo jakby nikt nie był w stanie wygrać, bo to jest dosłownie ogień przeciwko wodzie i zniszczenie przeciwko, wiecie, leczeniu. Uff. Wenka... Wenka zasługiwała na lepiej. Jest mi tak przykro z powodu Wenki, bo jakby ja też ją podejrzewałam, też ją podejrzewałam, ale wciąż jest mi tak cholernie przykro, zwłaszcza biorąc pod uwagę sposób, w jaki umarła i zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że jakby ostatecznie, no właśnie, Noja nie jest przeciwnikiem Rin i jej przyjaciół, że jakby ostatecznie y, to nie on, on jest największym zagrożeniem i tak dalej, więc nawet jeżeli była zdrajczynią, to wciąż jest mi super przykro, mega przykro, bardzo przykro. Kocham Wenkę. Jest mi też super przykro z powodu dzieciaczków, bo ja myślałam, że już po prostu największy smutek, moment z dzieciaczkami to w tej serii, jak ten, jak Ramza umierał, albo fakt, że Rin musiała pogodzić się ze stratą Kasegiego i jakby, że może to się pojawi jeszcze w tej, w tej serii, w tej książce, w tej części, że jakby Kasegi jakoś tam wróci czy coś, nie wiem, może znajdzie jego ciało albo coś, albo gorzej. Eee, ale jednak Pipaji i Dulin. Też złamali moje serduszko. I love them. Jeszcze Pipadzie po prostu taka feral energia. Kochałam ją. Typiara dosłownie jadła ludzkie ciała, żeby przetrwać. Go off, girl boss. Go off. No, no i właśnie tak jak mówiłam, jakby według mnie wszystkie te, wiecie, jakby cała ta powtarzalność, to, że jakby Rin popełnia w kółko te same błędy, że ufa ludziom, którym nie powinna ufać i tak naprawdę traktuje siebie właśnie jako, tak jak Viceroy ją traktował, jako broń, jako coś, co może być wykorzystane przez kogoś, kto jest wyżej, jest, nie wiem, mądrzejszy, bardziej ogarnia życie i tak dalej. I że ona jakby wciąż w kółko popełniała ten sam błąd, no to po prostu wynika z tego, kim jest jako osoba. I tak samo jakby, no to, że musiała umrzeć, też wynika z tego, kim jest jako osoba i z tego, kim jest jej Bóg. I oh, so good. Oh my fucking god. Kitaj bubuś. Stop, stop. Wait a damn minute. Fakt, że jakby Nodzia robił to, co robił z obowiązku, tak? I jakby z, z lojalności do rodziny i właśnie z jakby poczucia obowiązku um, w stosunku do właśnie nie, nie tylko swojego ojca, ale też właśnie swojej prowincji i swoich, powiedzmy, poddanych, czy jakby jego poddanych. I ostatecznie jedyne, co dostał pod koniec tej książki, to tylko wie- więcej odpowiedzialności i więcej obowiązków, bo musi przywrócić dosłownie całe państwo do jakby poziomu funkcjonowania i jeszcze wziąć na siebie odpowiedzialność strzeżenia go jakby przed totalną kolonizacją przez Hesperyjczyków. That's so fucking sad. He's gonna be so fucking tortured. W ogóle to czy możemy przez chwilę porozmawiać o tym, że dosłownie zaczęłam czytać Anger is a Gift po to, żeby przeczytać coś obyczajowego, coś, co nie, nie opiera się na fantastyce, umieraniu, walce o życie i zabijaniu wrogów, tylko po to, żeby dostać brutalność policji i traumę. Znaczy jakby ja wiedziałam, że to są elementy tej książki, ale nie wiedziałam, że aż tak jakby duże i że aż tak wcześnie się pojawią, bo dosłownie, wiecie, pierwszy rozdział, główny bohater ma praktycznie atak paniki po prostu dlatego, że widzi policję. Fajnie, lubię ten odpoczynek, chillera, utopia. Jeszcze fakt, że ja w ogóle skończyłam Oceana Wonga, Wspaniale jesteśmy tylko przez chwilę, potem Płonącego Boga i teraz czytam to.
Ja myślę, że to jest już... To jest ten sam poziom, co czytanie tylko fanfików, które są angstem. To jest podobny po prostu poziom torturowania <laughs> siebie. Chciałam wam pokazać, jakie pierogi zrobiłam wczoraj z soczewicą, ale się skleiły w pudełku przez noc i teraz są jednym wielkim pierogowym klampem i niestety nie wygląda to aż tak fajnie, ale wciąż, wciąż to pierogi. We love pierogi. Miałam dzisiaj nagrywać e, T B R na Kluchaton i zmontować ten film, żeby ogłosić Kluchaton, ale mam ogromną ochotę pooglądać Adventure Time, więc chyba właśnie to będę robić e, do piętnastej, bo potem mam terapię i będę sobie jeść do tego duszki o smaku pizzowym oraz pić kawę waniliową i no sorry, może nie będzie przez to filmu kluchatonowego, ale it is what it is. Hejka, jest wtorek wieczór. No ja jestem teraz na około sto osiemdziesiątej stronie Anger is a Gift, więc to jest mniej więcej tutaj. I na razie bardzo dobrze mi się czyta tę książkę, mimo że właśnie, tak jak wspominałam wcześniej, mam taki trochę śmieszny humorek ostatnio, i... ale książka właśnie czyta się bardzo dobrze. To jest książka o e, Mosie, który chodzi do liceum i w jego liceum właśnie następują jakieś okropne zmiany e, przez brak środków na jakieś podstawowe przybory do zajęć i nie wiem, remont szkoły, e, ale za to przy pierwszej lepszej okazji znajdują się pieniądze na zainstalowanie detektorów metalu. Basically because of racism. <laughs> No i oprócz tego, że jakby dzieciaki się czują zaszczute i traktowane jak więźniowie, zwłaszcza biorąc pod uwagę obecność policji, która jest normalnie u nich w szkole, um, to jest to też jakby momentami niebezpieczne albo właśnie ma swoje skutki na przykład również zdrowotne i tak dalej. I no generalnie to Moss i jego przyjaciele będą próbować coś z tym zrobić, prawda? Jakoś, jakoś się sprzeciwić temu, bo są traktowani okropnie i, i wygląda na to, że nikogo to nie obchodzi. A przy tym wszystkim Moss stracił tatę przez właśnie policję, em, która go zamordowała, bo myślała, że jest kimś innym. Więc jakby takie rzeczy aktywistyczne z jednej strony są mu bardzo bliskie z osobistego doświadczenia, też jako właśnie czarnego chłopaka, ale jednocześnie są dla niego bardzo stresujące i ma sporo problemów ze zdrowiem psychicznym, z atakami paniki i jakby cała ta sytuacja trochę go przytłacza. I miłym elementem tego jest to, że poznaje w metrze uroczego chłopaka i zaczyna się z nim umawiać. Się dobrze dogadują, więc to jest jakieś dla niego pocieszenie. Uwu.
Generalnie to właśnie, tak jak mówię, bardzo dobrze się czyta tę książkę, chociaż właśnie jakby no nie jest to super lekka rzecz, ale jakby społeczność, którą Moss ma dookoła siebie, jego przyjaciele e, i przyjaciele jakby jego rodziny, jego mama, jego relacja z jego mamą w ogóle jest wspaniała. No i cała ta społeczność jest tak kochająca i ciepła i jakby zżyta i to jest tak przyjemne do czytania. I jednocześnie bardzo, bardzo duża część jakby z postaci, które się tutaj pojawiają, czy jakby z tych właśnie głównych postaci, czy jakby z tych bliskich postaci dla Mossa, e, to są queer people of color, e, co myślę, że jest super fajne. W grupie przyjaciół Mossa jest na pewno jedna lesbijka, jedna bi dziewczyna, dwie trans dziewczyny, jedna osoba niebinarna, jeden biromantyczny chłopak i chyba aseksualna dziewczyna, ale trochę się pogubiłam e, w tej rozmowie, więc nie do końca wiem, czy jakby o to chodzi, czy po prostu e, jakoś tam, nie wiem, podawała dalej informacje na temat aseksualności. Więc ogólnie jakby z samych przyjaciół Mossa to jest bardzo dużo reprezentacji fajnej, e, queerowej. E, oprócz tego jedna z e, tych trans dziewczyn ma również dwie mamy, co jest w ogóle super miłe. I, i te mamy są właśnie przyjaciółkami domu i to jest takie, takie przyjemne. I love them. A Moss to jest po prostu taki bubuś. To jest trochę jak Darius z książki Darius the Great is Not Okay. Właśnie bardzo wrażliwy i wiecie, no nie do końca radzący sobie z niektórymi rzeczami, ale jednocześnie otoczony miłością chłopiec. I też jakby zdolny właśnie do miłości sam w sobie. No, więc ogólnie myślę, że super. Trochę mi przykro, bo myślałam, że będzie mi szybciej szło czytanie tej książki. Jednak większość mi jeszcze została, a jutro nie za bardzo będę mieć czas czytać. A chciałam ją skończyć przed Kluchokampem, ale to się chyba nie uda, więc pewnie będę ją kończyć w pociągu do Poznania, bo tam jedziemy w tym roku. E, no i jutro idę z Oliwią na lumpy, bo potrzebuję spodni i będę szukać spodni. Trzymajcie kciuki. Wiem, że to vlog i że jakby zanim wy to obejrzycie, to już jest dawno po środzie, ale no, trzymajcie kciuki, bo chyba jeszcze w życiu nie znalazłam spodni na lumpach, bo nienawidzę kupować spodni. No i oprócz tego właśnie mam dwa filmy do zmontowania i nie wiem, jak to zrobię. Honestly. Um, I guess we'll find out tomorrow. Hejka. Wróciłam z wycieczki, prawda, po Szczecinie. E, niestety nie znalazłam tego, czego potrzebowałam, czyli spodni krótkich z kieszeniami. W sensie takich, wiecie, Cargo shorts w kolorze czarnym. Ale za to znalazłam taką koszulkę siatkową, która ma dla mnie zbyt jasny kolor, ale mam zamiar ją pofarbować na jakiś fajny kolor, na przykład fioletowy albo zielony. Myślę, że to są dwa kolory, które są, które trzeba bardzo poważnie rozważyć. Yy, oraz koszulkę w czerwone paski do zakładania pod spód innych koszulek. Yy, I mam tutaj takiego obrzydliwego, koszmarnego tygrysa, ale to nic, bo on jest na piersi, a ja będę nosić na pewno warstwami. Yy, w sensie, że na to zawsze będę mieć jakąś inną koszulkę. Yy, I kupiłam jeszcze pędzle. I to jest wszystko, co dzisiaj udało mi się załatwić, bo nie miałam dzisiaj zbyt dużego szczęścia w sklepach. I muszę się dzisiaj spakować na Kluchokamp i ogarnąć parę rzeczy. Jestem bardzo zmęczona.
Hejka, editing Remi tutaj y, chyba nie nagrałam w końcu jakiejś końcówki tego vloga, więc o to mówię, że to jest koniec tego vloga. <laughs> Jest jakiś tydzień później i ostatecznie nie udało mi się nagrać nic sensownego na Kluchokampie, ani na Pyrkonie, bo byliśmy zajęci i też nie chciałam nosić ze sobą wszędzie aparatu, bo to wciąż dla mnie strasznie żenujące. Więc wybaczcie mi za to, yy, ale no jakby content o książkach, które czytałam w zeszłym tygodniu, myślę, że fajnie zostawić. Ostatecznie powiem jeszcze tylko, że właśnie Anger is a Gift bardzo mi się podobało. Jest naprawdę wspaniała i super potężna i po prostu dużo emocji, dużo złości, dużo bólu i dużo też miłości i wiecie, takiego, takiej potrzeby zaopiekowania się. Więcej pewnie opowiem w jakimś wrap-upie, a na razie dzięki za oglądanie i e, no tak, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!